Urzędów, Centrum Polskiej Astronomii, można śmiało tak powiedzieć. A to za sprawą OZMY, czyli Ogólnopolskiego Zlotu Miłośników Astronomii, który od 12 do 15 sierpnia odbywał się właśnie w Urzędowie.
Była to już 14. edycja tej imprezy. OZMA to najstarszy i najpopularniejszy wśród miłośników astronomii zlot. Ma on charakter Star Party. Organizatorzy zapraszają do udziału w imprezie zarówno zawodowych astronomów, zaawansowanych miłośników, jak i też zupełnie początkujących adeptów astronomii. Nie ma żadnych ograniczeń wiekowych, mile widziane całe rodziny, ich przyjaciele, kluby i stowarzyszenia. W programie tegorocznego zlotu w Urzędowie znalazły się m.in. prelekcje i wykłady, prezentacje, wystawy, konkursy z cennymi nagrodami, koncerty, obserwacje nieba. 14 sierpnia, czyli sobota, zarezerwowana była dla piątej już edycji happeningu Dogonić Kosmos. W ramach tej akcji został zaprezentowany łazik marsjański Magma.
Robota zbudowali studenci z Białegostoku i z Torunia. Na początku czerwca robot był na zawodach w Stanach Zjednoczonych, gdzie zajął trzecie miejsce. Jako jedyna drużyna, przyjechaliśmy jako jedyna drużyna z Europy, z reszty świata praktycznie, z Polski. I właśnie nasz robot całkiem dobrze się sprawdzi na pustyni w tych wszystkich zadaniach, które w tej chwili wykonują roboty na Marsie. W tej chwili jeżdżą po Marsie dwa amerykańskie roboty, które wyglądają bardzo podobnie do tego.
Dużą atrakcją była również wystawa Dogonić Kosmos, na którą składało się ponad 500 eksponatów mających związek z historią badań przestrzeni kosmicznej.